Ten telefon kosztuje 6 tysięcy złotych. Dokładnie tyle, ile budowa tego domu. Dom w cenie dobrej klasy telewizora. Jak to możliwe? Zwróćcie uwagę. Jestem w miejscu, gdzie jest dużo odpadków, śmieci, można by powiedzieć wysypisko. Ale nie, moi drodzy, jeżeli dobrze się przyjrzymy, to może to być skład budowlany. Zwróćcie uwagę. Tutaj blacha, która posłuży jako obróbka degarska dachu. Następnie mamy starą paletę. Z takich palet zostało tu zbudowane łóżko. Z takiej palety można zbudować też wersalkę, tapczan, stolik. Mamy takie rury plastikowe, które zostały użyte w tym domku i w nich są poprowadzone kable, cała elektryka. A tutaj mamy starą część od studni, która z powodzeniem może stać się żyrandolem. I w taki oto sposób powstał ten dom z odzysku. Po wejściu do domku naszą uwagę zwraca salon z kominkiem i fantastycznym widokiem za tymi szybami, ale o szybach sobie pomówmy, ponieważ to był przedmiot, który jako pierwszy wpadł w ręce naszych właścicieli i od tego zaczęła się budowa, od pomysłu obudowania tej wielkiej ściany z szybami, czyli tego widoku, który jest za moimi plecami. On był tutaj najważniejszy. W tym salonie mamy także kominek i ścianę z kamienia i to troszkę przypomina mi takie amerykańskie domki w górach, które często możemy widzieć na filmach. I tu jest troszkę takie poczucie, jakbyśmy byli rzeczywiście w takim domku.
Podzieliliśmy się tak, że ja byłam kierownikiem budowy.
A ja byłem wykonawcą.
No. <laughs> Większą część konstrukcji mieliśmy ze starej wiaty, którą rozbierali rodzice i postanowiliśmy to wykorzystać. Deski szalunkowe, stare z budowy, brudne z betonu, nieoczyszczone. Wszystko było szlifowane, malowane. Płyty OSB na zewnątrz, które też były.
O, były bardzo brudne. Używali na budowie do chodzenia, żeby nie ubłocić sobie bardzo nóg. Wyschły, oczepałem z błota i założyłem.
Pomimo tego, że mamy tu raptem 35 m2, to jest to bardzo przestronne miejsce. 4,5 metra wysokości, 5 na 7 metrów po obrysie. Niewielki domek, ale można w nim swobodnie żyć, poruszać się i odpoczywać. Dalej przejdźmy do kuchni, która jest zbudowana z dwóch kredensów.
Nie ma tu jeszcze podłączenia do wody, więc jest tego rodzaju rozwiązanie tymczasowe. Zamiast płyty indukcyjnej mamy taką kuchenkę elektryczną z dwoma palnikami. No i to jest taka skromna kuchnia, ale pamiętajcie, to jest domek letniskowy, nie całoroczny, więc wydaje mi się, że na takie letniskowe potrzeby kulinarne w zupełności wystarczy. Idziemy dalej, mijamy po drodze termometr i tu warto wspomnieć o tym, że ten kominek ogrzewa nasz domek do temperatury pokojowej, 21 stopni Celsjusza, bardzo komfortowo. Mamy łazienkę, niewielką, no bo to w końcu niewielki dom. Ale po wejściu warto zwrócić uwagę na ten oto mebelek. Bardzo stylowa toaletka, która przez właściciela została znaleziona przypadkiem przy drodze. Kiedy wracał samochodem do domu, wziął to, odnowił, odmalował i mamy toaletkę. Nie wiem, czy słyszycie to echo. To jest echo od tej bali, która tutaj stanowi rolę wanny. Jeszcze tutaj powstanie prysznic. Toaleta jest niewielka, nie ma tu podłączonej wody, dlatego opuszczamy toaletę, idziemy teraz do sypialni. I to jest system przesuwny w 100% zbudowany z odzysku przez właściciela
Znalazłem element metalowy na złomie, znalazłem też rolki ze starej plandeki, połączyłem to ze sobą, pomalowałem na czarno i jest.
i działa bardzo sprawnie. A sypialnia ma łóżko i właściwie niewiele poza tym łóżkiem. Warto zwrócić uwagę na taki żyrandol. Ktoś być może w nocy by się przestraszył, kiedy obudziłby się i zobaczył ten żyrandol. Można pójść do lasu, złapać taką gałąź, obrobić i mamy fantastyczny żyrandol.
No nieraz krzyczała, że czemu tak długo, czemu tak długo, ale niektórych etapów nie da się przeskoczyć.
Że tego nie róbmy, tamtego nie róbmy, no bo sobie nie zdawałam sprawy z tego, że pewne rzeczy nie da się ominąć, po prostu to musi być.
Trzeba.
Na antresolę prowadzą strome schody przez taki wąski otwór. Trzeba się tu przyciskać, można było to rozwiązać troszkę lepiej, ale pamiętajcie, tu w tym domku jest niewiele miejsca, więc trzeba sobie jakoś w tej niewielkiej przestrzeni radzić. To jest domek za 6 tysięcy złotych, więc łóżko też musiało być tanie. Powstało z palet i używanego materaca. Poza łóżkiem mamy również dwa gustowne stoliczki nocne wykonane przez właściciela i designerska o bardzo ciekawym kształcie lampka nocna.
Ludzie bardzo często oddają takie niepotrzebne rzeczy na portalach internetowych.
Na różnych portalach internetowych, więc warto tam szukać, trzeba naprawdę sporo czasu tam spędzić, żeby coś znaleźć.
Używana wersalka 0 zł. Kominek od rodziców również 0 zł. Stolik kawowy przede mną 0 zł. I tak, proszę Państwa, oto znaleźliśmy notes, w którym skrupulatnie zostały zapisane wszystkie wydatki właścicieli i widzimy, że najdroższym elementem, czy najdroższą usługą jest usługa elektryka 800 zł. Ale znajdujemy też cenę na przykład dywanika w salonie 30 zł, dywanika w kuchni 70 zł, lampa w kuchni całe 2 zł. I sumarycznie koszt budowy tego domu to naprawdę 5992 zł. Dla chcącego to naprawdę nic trudnego.
Wiele osób nie wierzyło, że za nieduże pieniądze można wybudować jakiś domek, żeby sobie fajnie spędzać czas. Kiedyś rozmawiałem ze szwagrem, mówię, że 5000 i wybuduję taki domek. A on mówi, coś ty, nie pomoże ci nawet 3 dychy. A i co? I w szósteczce my się zmieścili.
I w szóstce się zamknęli.
Choć domek może przyjemnie grzać nasze stopy, kiedy za oknem mróz i śnieg, to ma jednak pewną wadę. Szybko się wychładza. Stąd też mieszkanie w nim przez cały rok mogłoby być sporym wyzwaniem, nie tyle co dla naszego organizmu, ale także portfela. Z tego względu właściciele ten domek traktują raczej jako domek letniskowy.
Ten domek jest zbudowany dla nas prywatnie, po to, żebyśmy mieli gdzie spędzać czas w weekendy. Zrobiliśmy tak, jak umieliśmy najlepiej. Mamy nadzieję, że dobrze i że będzie stało jak najdłużej.
Dla chcącego nic trudnego brzmi znane powiedzenie. Każdy chciałby mieć ładny dom, tani i to już. Nie każdy jednak byłby skłonny do wyrzeczeń i poświęceń, a także kreatywności właścicieli, której nie sposób wycenić.